Bardzo tego sobie wszyscy tutaj życzymy, bo, bo na pewno przyjechaliśmy tutaj po to, żeby zakończyć rywalizację i chcemy zrobić tak najszybciej. Jeżeli, jeżeli jest to możliwe, to, to wierzymy w to głęboko, że, że możemy zrobić to jutro. Mecz meczowi nie, nie jest równy, więc nie wiemy, jak, z, z, jakim, z jaką grą wyjdziemy na to spotkanie, ale bardzo byśmy chcieli, żebyśmy zagrali tak, jak to zrobiliśmy w Bełchatowie, bo, bo wiemy, że graliśmy bardzo dobrze i, i wtedy jesteśmy w stanie zakończyć rywalizację w trzech spotkaniach. Tak, i postaramy się nie popełnić tego samego błędu, bo, bo wiemy, że, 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 nie, że nie chcemy wracać do Bełchatowa już na, na mecze i tak jak powiedziałem, chcemy zakończyć to jak najszybciej jest to możliwe. Myślę, że, że musimy skupić się tylko i wyłącznie na, na, na swojej grze, przede wszystkim na swojej grze, bo, bo wiemy, że grając dobrą siatkówkę jesteśmy w stanie pokonać Lotos Trefl Gdańsk.
The middle, you move right, right or, or left, and high ball, you play high ball with the libero. Okay, three man block for both. Okay, we go. All right, be ready. I will the same, the same. You make two actions, and after you get out. Okay, we go. Allez, ready, get out. Perfect. Come back in the middle. Ready to three man. Allez. Okay, next. Next, next, next. Go, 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 go. Make some read. Allez, ready to get out. Okay.
Ale mamy dzisiaj trening, jutro rano trening i spróbujemy się zaadaptować jak najszybciej do, do warunków i wierzę w to, że z, dalej zachowamy tą dyspozycję z poprzednich spotkań w polu zagrywki. Myślę, że musimy uniknąć myślenia, że, że już jesteśmy tak blisko końca sezonu i tak końca, końca i tego brązowego medalu. Musimy myśleć, musimy myśleć o tym, żeby, żeby zagrać po prostu dobre spotkanie, nie myśleć, że to może być ostatni mecz w tym sezonie.
Doświadczenia z zeszłego sezonu nie są takie dobre. Wygrywaliśmy dwa zero, e, skończyło się trzy dwa, ale nie, nie w meczu, <laughs> tylko w pięciu spotkaniach. Dosyć długo graliśmy, już byliśmy bardzo blisko, później to gdzieś zaczęło, zaczęło nam uciekać, ale w końcu w ogólnym rozrachunku, bo to my byliśmy górą. Oby tak było i teraz. Ja myślę, że przede wszystkim, żeby to, jak się czujemy i jak się prezentowaliśmy w tych dwóch meczach, żeby nas nie uśpiło w tym kolejnym trzecim spotkaniu. Ja myślę, że każdy wie, o co gramy. Gramy o jeszcze kilka dni wolnych, niektórzy grają o kilka dni wolnych przed reprezentacją, więc myślę, że nikt nie chce, żeby, żeby to trwało jak najdłużej i fajnie by było to zakończyć jutrzejszym spotkaniem. No ja myślę, że pięć dni wolnego między reprezentacją a klubem to jest bardzo dobry, mocny motywator.
No to ja już skończyłem.